Kochani, dzisiaj taki odcinek specjalny. Jesteśmy z szefem w takim bardzo naszym ulubionym miejscu, mianowicie na Nowych Górkach w Łodzi. Często tutaj spacerujemy, piękno przyrody, właśnie po szefie przed chwilą chodził pająk, ale co tam. No ale przejdźmy do rzeczy. Ja bardzo chciałam, mordki moje kochane, najkochańsze, podziękować za tyle życzeń, tyle ciepłych słów z okazji tego mojego dzisiejszego nieszczęsnego jubileuszu. No po pierwsze dla Rafałka. Rafałku, jak ja dzisiaj odpaliłam rano komputer, jak wysłuchałam tego bardzo śmiesznego dowcipu na mój temat i tej pięknej interpretacji mojej ukochanej po prostu piosenki od lat naprawdę nastoletnich, oczywiście z repertuaru YouTube, no to naprawdę, no aż mi się zrobiło gorąco, no aż mi się płakać zachciało ze wzruszenia. No naprawdę, Rafał, ty to jesteś kurde gościu, no. Także Andrzejkowi za jego przepiękny tutaj spacer, podczas którego również składał mi Andrzej Chy oczywiście, żeby tutaj nie było niedomówień, o którego Andrzeja chodzi, a oczywiście o poprzedni pan, który dla mnie tak ładnie śpiewał, to Rafał Hejka. Kochani, no po prostu musicie subskrybować te dwa kanały. Rafał genialnie śpiewa, genialnie, że tak powiem, dzieli się swoimi takimi refleksjami o życiu. Natomiast Andrzej to są po prostu niezapomniane wycieczki w Góry Sowie, do kompleksu Riese, w ogóle po Śląsku. Także jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to jest ogromny, ogromny błąd. Proszę tutaj natychmiast zasubskrybować. Szef tam zaraz tutaj wklei linka. Także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję za wszystkie życzenia. Także buziaki od gorącej, znaczy od gorącej, od ryczącej czterdziechy z Łodzi. Z szefem nawet mieliśmy taki pomysł, że może by moją buzię pokazać, ale później stwierdziliśmy, że tyle, prawie 2 lata zabrało nam zdobycie 1000 konkubentów. I stwierdziliśmy, że nie chcemy zaczynać od zera, bo obawiamy się, że po zobaczeniu mojej twarzy część tych bardziej wrażliwych na piękno widzów mogłaby po prostu uciec.
To absolutnie nie jest prawda.
Także no szef tutaj ostatnio się rozgadywał. W ogóle też takie moje pytanie, ponieważ dwa ostatnie filmiki były, że tak powiem, przez szefa mówione. Chyba wszyscy się zgodzimy, że chcemy więcej przemówień szefa, prawda? Poprosimy o tutaj jakieś wsparcie mojej inicjatywy w komentarzach. Także mordki, jeszcze raz, jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję. Pozdrawiamy serdecznie z Nowych Górek w Łodzi. Buziaki. Mua, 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 mua.